Sky full of stars. I think I saw you.
Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kacper i witam was w nowej serii na moim kanale, a jest to od zera do miliona. I w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam moje gospodarstwo, więc to, zacznijmy prezentację. Wyłączymy sobie. Mamy Fiata 126P, bardzo ładny, czerwony. Do tego przyczepkę serwisową do nasion nie uzupełniłem. I tak, lecimy dalej. Oczywiście mlekowite. I mamy ciągnik na testach. Jako już na sam początek, bo już wcześniej miałem siator zabierać, ale to będzie nasz ciągnik na testach. Jest to Steyr. Jak on się nazywał? 4115 z turem do balotu owiniętych już, tym chwytakiem. Tu mamy stodołę, taczką, obciążnik, ile kilo ma? 1000 kilowy rozrzutnik nawozu, w zasadzie z lejek. Lecimy dalej, Ursus C360, bez tak zwany ciapek. Mi jakoś kosiarka gdzieś wyleciała. Mniejsza z tym, ale tu mamy kosiarkę rotacyjną, opryskiwacz, pług czwórkę, siewnik do zbóż. Tu mamy brony zawieszane. Co tu mamy dalej? Jak widzicie, mam dużo balotów owiniętych, więc nie będę musiał robić sianokisonki, tylko sianokosy zwykłe, więc jest plus. Do tego mamy, co tu mamy? Tam teraz przejdziemy. Mamy jedną autosankę D47 i jedną pronarkę T653 na 2 i tam jest autosan D47. Tu mamy przeciąsarko, zgrabiarkę, gwiazdówkę. Lecimy dalej. Jak widzicie, mamy tu baloty, mamy żmijkę jakby wysypującą.
Lecimy tu dalej. Nie wiem, czy mam. Tu jeszcze jednej przyczepy nie mam. Zapomniałem jeszcze. Po prostu jeszcze nie dojechała. Tu mam jakiegoś Władimirca, czy jakiegoś. No, jakiś ciągnik po prostu. Tu mamy rozrzutnik do obornika. A tutaj znajduje się miejsce na kiszonkę. O, widzicie? Tu mamy miejsce, to jest płyta obornikowa. Tu mamy to jest gnojowica od krówek, więc co? A zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Otwórzmy sobie wrota. I tu będzie ta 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 ta. Bizon prezentuje się tutaj. Z 0,56 oczywiście. Tu pootwieramy, tu pootwieramy. Bo nie znam tutaj, nie wiem, co powkładałem, bo to dzisiaj niby to układałem, a nie pamiętam, czy to lecimy tutaj do pierwszy. Prasa kostkująca Sipma Z224 na 1 i Sipma do bel okrągłych. Tutaj mamy i tu mamy paletę z nasionami, znowu taczkę, tu jakieś big baki, jakieś te, jak to się nazywało, taka mała, nie taczka, tylko, nie pamiętam, jak mi się przypomni, to powiem. To było do wożenia czegoś tam, nie pamiętam już. Tu mamy Ursusa 9, tak, 902, Ursusa C380 piątkę czerwoną. Tylko mam jeden ciągnik z turem, tu odczepiłem sobie, tu obciążnik już jest naprawdę, bo 1000 też kilo, to nie tak nie urywam. Więc to lecimy na jakieś żniwa. Zobaczę, jakie mamy pola. Oj, włączę sobie to. Jedynkę, dwunastkę. Zobaczę, jakie to są w ogóle pola. Bo dawno się nie interesowałam takimi rzeczami. Ósemka, rzepak, jedynka. Pojedźmy sobie na... Pomyślmy. Na jedenastkę. Kupimy przy okazji te pole, bo miałem jako widzicie je, ale zapomniałam je. Oj, takie speed motion. Tu wchodzimy. Naszego bizona. O, jak widzicie, rusztowanie.
Podnosimy. Oj, trochę ściszę, mam głośno te dźwięki, dam na 10, żeby było mnie słychać. Oj, podniesiemy do maksa. Dzisiaj nie gram na kierownicy, mam kierownicę, tylko na niej nie gram. Oj, zahaczyłem jeszcze? A, nic nowego u mnie to jest. O, jakiś tu mam, no jak widzicie, mamy młócarnię, trzeba tak się jak wyjść z kabiny, otworzyć drzwi. Dzisiaj nie będzie nam sztajer potrzebny, tylko weźmiemy sobie 900, 800, 385 weźmiemy. Poczekamy, jak niech nam się drzwi otworzą, bo to dosyć potrwa. Dosyć długo się otwierają, z jednej strony fajnie, z drugiej też nie, bo szybciej by wyjechałem, a z drugiej lepiej, bo bardziej realnie. Tam zahaczyłem, a tu nie zahaczyłem, chociaż tu było ciaśniej. I powiedzcie mi, co to się stało, że takie coś mam, nie wiem, czy to jest droga polna, czy droga jakaś asfaltówka. Taki mam czarne, więc powiedzcie mi, ja zawsze nie chciałam mieć takich rzeczy, ale jak takie coś się stało, to powiedzcie mi, co to jest, jak to się stało, bo ja po prostu nie wiem. I kawałek dalej to będzie też jeszcze. Też to się stanie, o jak mogliście tutaj, możecie już zauważyć. Tu mamy to samo, ten błąd. Nie wiem, czy to jakaś jest droga taka źle steksturowana, czy ja mam źle teksturę. Nie wiem. Na pewno będziemy krowami się zajmować. To jest na 100%. Czy kurami też na 100%. O, tu mamy jakiś sklepik. Bankomacik nawet. Oj, to żeby tu o przystanek nie zahaczyć. A to co to za pole jest? A to jest za... Aha, to może na siódemkę sobie jedziemy. I tak, na siódemkę sobie jedziemy. O której to strony zacząć? Kurczę, nie widzę. Bo nie wiem, czy tu mam tu już wjechać, czy dalej. Oj, a tu też jest dach czarny, ale... Oj, ale lak. O, tu trzeba zacząć. Migacze włączone. Oj, tu zahaczyłem chyba o ten płot. Bo tu jest jakiś... Trochę tu jest ciężko wymanewrować w ogóle. Będziemy tu pracować w bele, bo potrzebujemy. Dobrze. Migacz wyłączyłem, czy mam? Ła, wyłączyłem. Dobrze.
Ach, dałem fajnie. O, ładna strona nawet. Ale tu bardzo ciasno jest. Ale zaczynamy pierwszy żniwa. O, jakiś dom buduje. Zastanawiam się, coś innego wykombinować. Chociaż pomyślimy tutaj nad tym miejscem, że tutaj na przykład ścieżkę taką zrobię, a tu wygospodaruję jakoś tam. Oni raczej wygospodarują, żeby było ładnie. Kurczę, tu jest tak ciasno. A, w sumie mogę trochę tutaj porzucić tego pola. Co mi szkodzi? Więc to jedziemy. O kurczę, dostanę... Ach. Dobrze, że mam kabinę. W następnym odcinku. Siema. Cześć. Wybiło mi ten program do nagrywania. Okej, już jestem. Bo mi coś tam wywaliło na pulpit. Więc mamy 10 minut nagrania. Dalej. Tu do tego miejsca na wprost wygospodaruję się. Mamy buraki, to będziemy kopać. A gdzie to pole z tych buraków? O, to tutaj Holmerem chyba, albo jakąś ropą przyjadę. Znaczy, na wynajem sobie wezmę, bo ziemniaki, jakie to pole? Ziemniaki to też jakimś trochę większym sprzętem. Na pewno nie... A tu jest ziemniaki, to jest kukurydza skoszona. A myślałam, że ziemniaki. Taki mały fail. Mamy 11 minut nagrania, więc lecimy dalej. Jeszcze drugie te pole, ile mam zbiorniku? Dobra, włączymy, bo nie wiem, czy to filmie. Dziwny klakson ma trochę. Nie patrzcie na moje salto, to salto się zmieni, bo przy zakupie maszyn to potrzebuję trochę kasy. W opisie do filmu będzie wszystko wypisane, będą dotacje z Unii, kredyt na młodego rolnika będę miał, wezmę sobie tam w wysokości chyba 100 tysięcy złotych.
To by sobie zainwestowałem jakiś, zamiast tego Peskawiny Ursusa, tą 60 zamieniłem by sobie na przykład na trochę nowszy, na przykład John Deere'ka jakiegoś. Bo jak dotacje z Unii, to wszystko to pieniążki będą. Więc czasem to się zmieni. W następnym odcinku tak. Ja będę niby tam na początek będę miał 20 tysięcy. To są euro. Za dotację będę dostawał 30 tysięcy dolarów, czyli będę miał 50. I 150 będę miał w sumie, bo jeszcze jak mówię na młodego wezmę rolnika. Tak, 150 wezmę. I to będę, tam nie wiem, ile kosztuje to i do tego by się, nie wiem, coś dokupiło. O, może jakiś, nie wiem, nie wymyślę sobie. Ale coś innego trzeba coś dodać. Nie wiem, coś trzeba dodać innego i to po prostu. Jak Bolek na przykład zrobi ulepszyło V1 do 15, 17, to będę nagrywał. Jak na razie nie wydał, więc nigdy nie będę na tym grał. Dzisiaj w tym tygodniu miał jakieś ruszyć pracę. Bolek wspomniał, że miał jakieś prace być, że miał taką mapę robić, bo śledzę jego kanał, więc wiem, kiedy miało być. W tym tygodniu, czyli może jutro, w weekend, bo teraz będzie długi weekend. Będzie Halloween mamy wolne oczywiście i później mamy Wszystkich Świętych, czyli to jest kolejny dzień wolny. Mamy taki dłuższy weekend. Chciałam nagrać niby tego live'a, ale nie wyszło mi, a poza tym chciałam niby live'a, ale teraz nie chcę live'a, bo to dłużej mi się to zajmowałoby. Teraz mam tu jechać te krzaki, bo trzeba tu wymanewrować. O, to ma. Aha. Wiem, o co chodzi. Trudno. Troszkę tych balotów tu będzie. Czemu nie kupiłem? Kurde. Pomyliły mi się klawisze i nie opuściłem, tylko dałem jak do góry, a ja chciałam w dół. Chyba pocześniaki sobie walniemy. Buraki nie będziemy, tam w las można. Myślałam o jednym paseczku zostawić trawy, przesiać, a tu to by te pola można by było łączyć, można by było je. Można, ale to by było zbyt wielkie pole jak dla mnie.
Dobra, cofamy. Mamy już 15 minut nagrania. Na zbiorniku. Ło, właśnie, do góry nawet nie dojadę. Bardzo ładny bizon, polecam bardzo. A jak nie, to jak nam zabraknie przyczep na zboże, to od sąsiada na pewno pożyczymy. Albo to silosa pożyczymy, bo na później jak ta przyczepa mamy jeszcze przyjść jedna. Więc miałam być 3 przyczepy już. To były na baloty, były, bo one wszystkie mają tą funkcję o tych burtach, więc to już plus tego wszystkiego. I tu możemy trochę do góry zawidzić, tu mamy zmniejszoną wiatraczki. Tamtąd widać mają gospodarkę. Buraki to jeszcze, to będzie pod koniec pierwszego sezonu. Będę chciała robić takie sezony, bo na pewno w tym sezonie będę chciał wymienić kombajn. Może na żniwa jakiś będzie inny w tym. Nie wiem, muszę popatrzeć na Allegro. Jakiś fajny kombajn, nie duży, nie mały. A jak chcecie, to możecie napisać w komentarzach, jaki bizona taki troszkę inny. Na pewno nie rekorda, bo rekord i to jest prawie to samo, tylko że trochę inaczej wyglądają. Prawie to samo, nie tak samo powiedziałam. Więc coś, nie wiem, popatrzę. Popatrzę na Allegro i zobaczę. I tam na górze też by trzeba było po przyczepy zrobić wtedy. Kurczę, dziwne trochę te pole. W następnym odcinku to będzie. Może żniwa rzekaczamy zrobimy sobie. Tak by było najlepiej. A nie, miało być sianokosy, to sianokosy jutro. Przygotuję sprzęt na oszcze te oszcza i będziemy mogli kosić trawę. No, film będzie dzisiaj 30 minut, tak. O. Taki burzy, że... A nie wiem, czy go dzisiaj wyrenderuję, czyli w czwartek, ale myślę, że w piątek, bo dzisiaj już jest późna godzina, bo już jest ponad po 20, jest 21 godzina. Więc dzisiaj już nie zdążę, bo tu już tak film z godzinkę, to masz 22, się do szkoły to trzeba wstać, więc nie. Jutro wyrenderuję wam. Czyli w piątek będzie czymś film i może jakiś inny jeszcze. 74.
Ale tu będzie buraków. Ho, ho, ho. To jak jeszcze będziemy sypać na kubki albo nie, bo to w 17 pomyliło mi się. No już to będziemy robić jakimś większym sprzętem albo popatrzę. Po wsi niby tam jakieś chodzą ulotki, że wynajem na po prostu mogę wynająć sobie ten na kopanie buraków jakiś tam kombajn, tylko nie pamiętam nazwy. Sprawdzę sobie na ulotce, tutaj koło tego domu gdzieś tam wisi. Tam gdzieś z tyłu na stodole, tam pójdę do tego pana Władzia. Pan Władziu tu się buduje. Chałupę postawił. Drzwi nie ma. I jak mówię, tam będzie normalny przejazd i tyle. Bo tu się nie opłaca tutaj nie jeździć, ten sezon będzie troszeczkę będzie tam zabawy, ale to będę przesyłał zdjęcie i zapraszam na mojego Facebooka Kacper Games. Link oczywiście będzie w opisie do filmu i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żeby ta aktywność nie spadła. Czyli tak, gdzieś tak dwa przejazdy, dwa, a na trzecim na przykład mogę już stać zbiornikiem, to tak nieciekawie wygląda. Tu mogą się wysypać. A tu nawet jest taka łąka. A to gdzieś dalej pewnie pojadę. Muszę sprawdzić na mapie. Gdzie jest opis taki. No, fanpage. Żeby nie uczyć tego. Cofnę. Ja trawę wjadę, ale mniejsza. Trochę im zrobię tu więcej miejsca, niech mają. Albo ktoś coś nowy wybudują. To tutaj już mają płot postawili się, ale nie będę specjalnie tego płotu przesuwał, żeby mieć lepiej mieć dojazd do pola. Nie to jak tylko lepiej było dla mnie. Więc cofamy. Cofamy, cofamy, cofamy. Tu garaż, chałupka był. Z tyłu garaż w sumie. No, po polskach jeździ, więc to wszystko możliwe. Jest pod kościołem sobie mieszkamy, więc tak nie za ciekawie. Niedzielę nie możemy robić. A czy tu będzie w ogóle niedziela w tym? Księdza jeszcze nie ma.
Oj, przepraszam was za laga, bo mnie lagozaur chwycił. I może być czarny ekran i to bardzo przepraszam za to, bo coś tam, bo sobie wywaliło farminga, ale wróciłem od razu do gry. Bo sobie wywaliło mi na pulpit, weszłem do gry i to chwila była dosyć, bo nie wiedziałam nawet, co się stało. Wybił mi i tyle. Podnieśmy header. Poszukam nieszczęsne światła. Nie jeszcze tu się? Powinnam. Dobra, jesteśmy na farmie. Otwieram, nie, tam 85 weźmiemy. Ten tutaj też jedna. Jaskina, czy tam Joskin, nie wiem, jak to się wymawia. To sobie po prostu weźmiemy na kratkę.
No i zarzucone. Idzie coś? Nie. No widzicie, to mamy jakąś kamieniołom, czy coś w takim stylu. Co powiem ci nawet. Teraz damy pani. O. To też ładnie nawet się zagospodarować. Gdzie w ogóle jakieś wejście? <laughs> Tu wiem, gdzie jest wejście, bo tu jest ochotnicza jakaś tam straż, tam coś. O, tu mamy, przez bramę trzeba wchodzić. No też ładnie. Więc tam. O, tu taka też polska wieś w zasadzie. O, tu też Ursus nawet stoi, panie. Trzeba Zetora tu kupić. No właśnie. Może w Zetora pójdziemy, a to skręcimy. Ale tu zimno, ale fajnie. Kręcimy. Krzaki, nie. Bo tak to pójdziemy tyle za ładną cenę pójdzie. A przepraszam za te krzaki, ale